Dzisiaj witam się z Wami bardzo poetycko, bo chciałabym zachęcić Was do przeczytania pewnej biografii. Wiem, że jeżeli powiedziałabym, że jest to biografia polskiej poetki, która tworzyła pod koniec lat 50. i w latach 60., to książka niekoniecznie wydałaby Wam się interesująca, a może nawet nudna. Szczególnie tym z Was, którzy zazwyczaj sięgają po powieści, a poezję omijają szerokim łukiem. Powiem więc tak. Jest to jedna z najpiękniejszych biografii, jakie miałam okazję przeczytać w moim życiu. Biografia, która staje się prawdziwą powieścią, pozwalając nam wniknąć w skórę Haliny Poświatowskiej. Pełnokrwistej kobiety, która kieruje się w swoim życiu nierówno bijącym sercem, które wbrew wszystkiemu szaleńczo opiera się śmierci. Właśnie dlatego Kalina Błażejowska napisaną przez siebie biografię Haliny Poświatowskiej zatytułowała Uparte serce. Kalina Błażejowska nad biografią Poświatowskiej zaczęła pracować jeszcze w 2010 roku i jak sama wspomina we wstępie, na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że o Poświatowskiej powiedziano już wszystko, jednak ona chciała opowiedzieć o niej zupełnie inaczej, od nowa. Potraktowała ją nie jak posąg ze szkła, ale jak człowieka z krwi i kości. Przyznam, że udało jej się to naprawdę dobrze. Błażejowska wskrzesiła Poświatowską, pozwalając czytelnikom przeżyć razem z nią jej życie. Przeżyć przez duże P, bo po skończonej lekturze ma się nieodparte wrażenie, że poetkę znało się osobiście. Opisana historia Haliny Poświatowskiej wzrusza i wywołuje emocje, jednak nie chciałabym, żebyście pomyśleli, że jest to książka skierowana wyłącznie do kobiet. Uparte serce pokazuje nam daleki od wyidealizowania portret poetki i co bardzo mi się podoba, autorka nie pokusiła się tutaj o interpretowanie wierszy, a po prostu cytuje je w odpowiednich momentach, dając nam szansę, żebyśmy mogli się nad nimi zastanowić.
W książce, jak na porządną publikację przystało, nie brakuje również zdjęć. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę lubię oglądać zdjęcia i zastanawiać się, co podczas ich robienia myślała dana osoba. Tak jak powiedziałam już wcześniej, książkę polecam. Wiem, że polecam Wam dużo książek, ale tą, uwierzcie mi, naprawdę musicie przeczytać. Zresztą biografia Poświatowskiej pozwala spojrzeć na poezję zupełnie inaczej. Pozwoliła mi zrozumieć, że tak naprawdę poezja jest częścią każdego człowieka, niezależnie od tego, czy pisze wiersze, czy też nie. Ja już się z Wami żegnam, zapraszam Was do obejrzenia moich kolejnych filmików. Jeżeli ta recenzja Wam się podobała, to oczywiście łapki w górę. Za udział w filmiku chciałabym również serdecznie podziękować mojej koleżance, która odważyła się wcielić w postać Haliny Poświatowskiej.